Rank. Ja mam 9485 miejsce, także jestem jeszcze nubkiem takim na tym serwerze, ale no wiecie, gram na nim, na Washingtonie gram krótki czas, bardziej na Pay graliśmy. Zapraszam również na mój serwer, na Pay, jest tam Buisel i tak dalej, kity, rangi. Oczywiście wipe. Wipe będzie polegał na takim czymś, że właśnie będę robił w stylu takiego, że wipe'uję co 3 miesiące jest wipe. I wipe'uję również rangi, czyli dajmy od marca, kwiecień, marzec, chwila, marzec, kwiecień, maj, czyli przez 3 miesiące, czyli od marca jest w marcu wipe i zaczyna się nowa edycja jakby serwera i wtedy wipe'uję i rangi ludziom wszystkim i tak dalej. I chyba że zrobię coś w tym stylu, że pomyślę jeszcze z ekipą nad serwerem właśnie tym i zmienimy to jakoś, ale na razie tak będzie. Rangi kosztują dość tanie są, to można sobie zobaczyć na moim Discordzie. No, także wiecie. Zaraz będę próbował bardziej zrobić jeszcze jakiś ekwipunek, jakieś skrzynki jakieś zrobić, jakieś, wiecie, lokery czy coś. Modlę się, że tak powiem, w myślach, że nikt tutaj nie przyjdzie mi, bo nie chciałbym z nikim takiego nieprzyjemnego spotkania mieć. Alice Pak mi wypadł. Dla ekipy będzie, dla kogoś? Nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze, nie wiem. XD, jak to szybko wypada. O luju. O, kolejny itemek. Troszkę miejsca zrobię. Ulala, kamizelka wypadła. Dobra, easy, easy peasy, lemon squeezy. Bierzemy i to, i to, to można dropnąć. Dobra, jest trochę skrapisza. Tam mam bedrola takiego, może tam zobaczyć, pokażę wam zresztą tam. Leżał sobie, to sobie wziąłem. No jak za darmo to trzeba brać, że tak powiem. <laughs> Dobra, i tak. Teraz, czekajcie, tak bardziej skampię się troszkę tutaj. To będę na razie robił, bo się najbardziej opłaca. Jeszcze dwa, dobra. Jeszcze będę się robić doorwaya. Ogólnie w sobotę teraz będzie startowała nowa edycja serweru Roleplay Pro Game. Pro Game RP, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Będzie w sobotę, ponieważ mamy małe kłopoty przy mapie i przy NPC-tach. Ale to są takie mini kłopoty. Ogólnie będę musiał pójść do miasta po jakieś kleje zaraz.
Czekajcie, jakbym to wywalił, to dał tutaj, to tutaj. Kurde, trzeba pokombinować, bo tak bym zrobił tutaj, to bym wziął tutaj, a to bym... O, jest gitara, dobra, miejsce jest. W ogóle po co mi te skopy, powiedzcie mi, jak ja tego nie potrzebuję. Jeden mi wystarczy chyba do jednej broni. Dobra, idę mordować. Hello, nigga. Także hashtag nazwa broni i wysyła. I robimy na to giveawaya. Ale się obsrałem, że to jakiś typek jest. Tak jakby szedł do mnie. Nie. Uciekamy. <clears throat> Ogólnie ktoś by chciał do naszego teamu sportowego, to rekrutujemy na Discordzie, link w opisie. ProGame Esport. Oczywiście, żeby nie było, streamy też się pojawią na kanale dopiero wtedy, kiedy mi się pan skończy na streamowanie, bo był niemiły incydent i dostałem banika. Także no, raczej live'y będą z Unturned albo, no z Unturned raczej. Albo po prostu będziemy wszyscy gadać sobie, na przykład będzie takie, że odpalę streama, będziemy rozmawiać wszyscy, cały team, będziemy coś trenować na przykład, czy coś. Ale raczej tak przed Unturned będziemy streamować, bo do innych gier mi się na przykład nie pali. W sensie nie chce mi się na przykład nagrywać innych gier, ponieważ mi strasznie ladży. O, powiedzmy tak, nie, że mi się nie chce, ale mi strasznie ladży. Wiecie, to drzewo muszę ściągnąć, tam jest baza. Jest, jest, jest to, co chciałem. Jest to, co chciałem. Easy peasy, dobra. Może no teraz deto i ceki wypaść, patrzcie, gruby jest. Muszę się tak suwinąć. O luju, ale staw! Ale staw! Wy to widzicie? Wy to widzicie? Rajdujemy tą bazę zaraz, na odcinku. O luju, nie wierzę. Nie wierzę. Ja wiedziałem, że tu będzie taki duży lód, ale nie wiedziałem, że aż taki. W sensie wiedziałem, że tu jest bardzo duży lód. O luju. Chwila. Nie wiem, co dropać. No, to mi jest niepotrzebne. Biorę szybko tak. Kamizelkę biorę tą. Dobra. I teraz to mi jest niepotrzebne. To. Nie, woda się w sumie na razie przyda. Szybko się napiję.
Wywal to. Bierem to. Fulluję PDW. Przeładuję szybko, będzie więcej miejsca. Mapelka też przeładuję. I ogólnie tak, biorę to. Skrapa, na skrapa rzeczy będę brał szybko jeszcze, żeby to ogarnąć w miarę szybko. Nie, nie, nie. Co żem właśnie odjebał? Dobra, tak. To jeszcze leci na skrapa. To leci na skrapa. To leci, to leci i to leci. W sensie to biorę. Nie mam miejsca już. Oluju. Ile ekwipunku. Dobra, uciekam stąd na razie. Gdzieś to widziałem taką skrzynkę luźno stojącą. Tam bym mógł na szybko ekwipunek odłożyć. Bo nie mam miejsca, a bym potrzebował odłożyć się gdzieś. Poczekajcie, ukryję się pod tutaj. O, luju, co ja mam tu w ekwipunku. Bez kitu, ludzie. Wy to widzicie. Dobra, robię tak. Dropam to na razie. I tak. Bieremy tak, robimy szybko tutaj tak. Przestaw to. Bierę to. Robię tutaj tak. Pyk, door. Dobra, bez kitu stawiamy drzwi. Dobra, tak, robimy takie coś. Taki patent spróbuję zrobić szybki tutaj, tak. No i robię szybko filara. Jeszcze górę będę budował. I spróbuję się przelogować na drugą postać. Ogarnąć jakąś skrzynkę i przynieść tutaj, wiecie? Bo nie mam na razie miejsca. Wychodzimy szybko z serwera. Logujemy się na drugą postać. I robimy takiego patenta, zaraz wam pokażę. Nie to. Nie to. Tutaj, tutaj. Druga postać. Wbijamy na serwer, na którym przed chwilą grałem. Przesuń się MP. Empire, dobra, jest Empire Washington, 9 osób. Jedna osoba szuka 10 sekund, dobra. Czy tu ma ekwipunek, czy nie? Bo ja pamiętam, że grałem na takim serwerze. Tylko strasznie dawno. O, jeszcze się dobrze zrespiłem, bo właśnie miałem iść. Ile już odcinek trwa?